Luz de Maria de Bonilla, Argentyna. Orędzie Maryi wraz z komentarzem Luz de Maryi po orędziu. Umiłowany ludu mego Syna, umiłowane dzieci. Przybliżam się do każdego z tych moich, by podać wam moje dłonie w tym czasie ślepoty, w którym zły ciemiężyciel dusz posłał swoich wysłanników, by zasłonić oczy tylu ludziom, ilu się da. Trwajcie w nieustannym praktykowaniu Bożego prawa, sakramentów, błogosławieństw oraz innych pobożnych celów. Nie dając spokoju nieprzyjacielowi, lud mego Syna musi ciągle wzrastać w życiu duchowym. W tym celu, aby bardziej zjednoczyć się z mym boskim Synem i bardziej w nim się zagłębić. Praktykujcie uczynki miłosierdzia co do ciała i co do duszy. Ewangelia według świętego Mateusza 25, 31, 46. Żebyście w ten sposób aspirowali do dobra i nie padli łupem tych, którzy chcą zaślepić wasze oczy po to, abyście nie spełniali, nie czynili dobra oraz zatwardzali swoje serce. Miejcie pewność, że każdy czyn miłości wobec bliźniego i z miłości do Boga jest dla was źródłem błogosławieństw, choć o nie nie prosicie. Moje dzieci są tymi, które we własnym wnętrzu uznają siebie za grzeszników. Są pokorne, łagodnego serca i głęboko miłują mego boskiego Syna nade wszystko. Dzieci, zło zwalczajcie dobrem i to dobro ma w was rozkwitać w tym czasie, choć patrzą na was z obojętnością i odrzuceniem. To prowadzi was do większego upodobnienia się do mego boskiego Syna. Ludu mego Syna, wojna posuwa się naprzód, a ludzkość jej nie widzi. Ludu mego Syna, módlcie się, wojna szykuje się, by nieoczekiwanie wybuchnąć z wielką siłą. Ludu mego Syna, módlcie się. Nowa zaraza to krzyk możnych tego świata. Domy znów będą schronieniem swoich mieszkańców, a granice będą pozamykane.
Ludu mego Syna, módlcie się. Oferują wam znak. Prawdopodobnie chodzi o znak bestii. Gdy cierpicie głód. Odmówcie. Dzieci, przyroda jest zmieniana przez mocarstwa walczące o supremację. Jedni zmieniają klimat, a inni zmieniają płyty tektoniczne. Nie wszystko, co się dzieje, jest dziełem sił przyrody. Bądźcie uważni. Nie zapominajcie, że słońce zadaje rany ziemi, zaostrzając cierpienie. Módlcie się. Upada człowiek władzy wskutek politycznej zdrady. ZADAJĄ MU ŚMIERĆ i chaos panuje na ziemi. Ludu mego Syna. Komunizm posuwa się naprzód, a głód światowy jest jedną z jego wielkich broni. Kościół mego Syna jest w półcieniu. Kościół mego Syna jest prześladowany w małych krajach, a potem to posunie się naprzód, rozciągając się na wielkie narody. Nie straćcie wiary. Bądźcie dalej wierni memu boskiemu Synowi. Kierujecie się ku ostrzeżeniu i niektóre z mych dzieci się męczą i czują się przytłoczone czekaniem. Jednakże trwajcie dalej w ciągłym oczekiwaniu. I jest tak, lub w innym tłumaczeniu, i chodzi o to, że w głębi serca słyszycie, musicie przynosić owoce życia wiecznego. Ewangelia według świętego Jana 15, 16. Ewangelia według świętego Łukasza 13, 6, 9. Jestem matką ludzkości i cierpię z powodu głupoty tylu moich dzieci, które wezwane do bycia płonącymi lampami wbiły się w pychę i nie oświetlają już swojego otoczenia, zmieszawszy się z tym, co światowe. Dzieci, przyjdźcie do mnie i trzymając mnie za rękę, idźcie ku prawdziwej drodze, Jezusowi.
Przyjdźcie do mnie, a ja zaprowadzę was do mego boskiego Syna. Bez lęków dajcie mi rękę i przygotujcie się, by iść nie patrząc na boki, lecz jedynie na mego Syna. Błogosławię was, umiłowane dzieci, nie lękajcie się. Mama Maryja. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Komentarz Luz de Maryi. Bracia, nasza Najświętsza Matka, Królowa i Matka czasów ostatecznych, zapowiada nam ostateczny triumf. Jest doskonale wiadome ludowi Bożemu, iż przed przyjęciem jakiejś wielkiej łaski ma miejsce wielkie oczyszczenie. I tak postanawia Przenajświętsza Trójca dla tego pokolenia. Głód, półcień, prześladowanie, zaraza, wojna. Uważajcie, bracia, nie wpadajcie w lęk, lecz bądźcie umocnieni, by być silnymi w wierze. Jesteśmy wezwani do tego, aby wzrastać i uznawać, że bez przechodzenia drogi duchowej nie postępuje się naprzód, jak jest wolą Boga. W tym zawierają się uczynki miłosierdzia do ciała i co do duszy. Nasza Najświętsza Matka pragnie, żebyśmy wzmocnili to, o czym w obecnym czasie się zapomniało. Tak, zapomniało, że mamy kochać Boga i bliźniego, że mamy się dzielić nie tylko żywnością, lecz poznaniem, tym poznaniem, które daje nam Duch Święty, gdy człowiek błaga Go o to z miłością i pokorą. Bracia, owszem, idziemy, ale po polu zapełnionym minami przez demona i przez ciało. Kiedy jesteśmy na drodze oczyszczenia, a nie chce się tego uznać, głupota ludzka będzie dalej wciągać ludzi w otchłań potępienia. Nie męczmy się czynieniem dobra z miłości do naszego Pana Jezusa Chrystusa i naszej Najświętszej Matki. Amen. 2022.